Hej, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony nikt inny jak CzarnaRosaMSP. Dnia dzisiejszego zostałam zachęcona pewnym komentarzem, ażeby powspominać stare, dobre czasy. To też dzisiaj sobie troszeczkę pogadamy. O czym pogadamy? Pogadamy sobie o tym, jak ewoluowałam z Stelity na CzarnookieDziecko i jaka temu towarzyszyła droga i jakie, że tak powiem, doświadczenia życiowe temu towarzyszyły. Chcę wam to powiedzieć dlatego, że jest takie przysłowie, to co zapisane nie będzie nigdy zapomniane. W sumie ja to tylko, ja to nagram, więc zmienimy to, co nagrane nie będzie nigdy zapomniane. I ogólnie to jest część jakaś tam, wiecie, jakiejś mojej tam historii, a poza tym lubię o tym opowiadać, więc myślę, że nie będę miała z tym większego problemu. No więc STELITA, to oto konto, które teraz widzicie. Zostało ono założone w lipcu dwa tysiące trzynastego roku, jednakże zostało ono założone po czasie, kiedy uważałam, że MovieStarPlanet jest beznadziejne. Po prostu ktoś mi powiedział MovieStarPlanet i bym powiedziała fu, tfu, idź z tym, nie? Nie lubiłam MovieStarPlanet. Pojechałam w dwa tysiące trzynastym na wakacje do Egiptu, gdzie poznałam dziewczynę, Polkę o imieniu Stella. Jeśli Stella oglądasz, to odezwij się, bo straciłam potem z tobą kontakt. I Stella bardzo lubiła MovieStarPlanet. I Stella zachęciła mnie do MovieStarPlanet. Ona naprawdę powiedziała, no MovieStarPlanet jest super, w ogóle kozacka gra, załóż konto. No to ja z racji tego, że ja tam w sumie spoko, nie? Jestem z opinią innych, więc założyłam. Założyłam sobie Stelitę i na tej Stelicie sobie żyłam do dwa tysiące piętnastego, grałam na niej bardzo aktywnie, albo tam do czternastego, nie wiem. W każdym razie grałam na niej bardzo aktywnie, miałam kilka V I P ów, jak widzicie, jest jury. No i ogólnie było fajnie, natomiast później w moim życiu przyszedł taki okres, tak myślę, że w, w życiu większości graczy, że po prostu MovieStarPlanet stało się takim cringe'em, co nie? Grasz w MovieStarPlanet, serio? No i w sumie ja też zaczęłam być, nie ukrywam, jedną z tych osób, która tam mówi, Jezus, grasz w MovieStarPlanet, ale żal. I nie grałam w ogóle. Ale, ale teraz przechodzimy do bardzo ważnego etapu w moim rozwoju MovieStarPlanetowym, dlatego że w, na przełomie grudnia, stycznia, tak dokładnie w Sylwester z roku dwa tysiące szesnastego na rok dwa tysiące siedemnasty, ja wraz z moimi dwoma ówczesnymi przyjaciółkami, znaczy jedną przyjaźnię się po dziś dzień, założyłyśmy konto PoLsKiEiLLuMinAti. PoLsKiEiLLuMinAti to jest to konto, które widzicie tutaj. Ja już wam opowiadałam nieraz o Polskim Illuminati, bo to jest naprawdę interesujące konto. Myśmy je sobie założyły. No ale dlaczego myśmy sobie założyły to konto? No jak to wiecie, Sylwester jak Sylwester, dzieci jak to dzieci. No w sumie nudziło nam się, strasznie nam się nudziło. I stwierdziłyśmy, że założymy sobie naprawdę dziwne konto na MovieStarPlanet, będziemy chodzić po czatach i będziemy ogólnie takimi typowymi śmieszkami, którzy chodzą i piszą dziwne rzeczy na czatach i w sumie nic nie wnoszą do tej gry, tylko wszystkich tam wyzywają. Naprawdę to było coś takiego, to było coś takiego, ja was nie kłamię. I założyłyśmy sobie PoLsKiEiLLuMinAti. W ogóle zdradzę wam ciekawostkę, że ja wymyśliłam tę nazwę, tak? Ja ją wymyśliłam. I w szóstej klasie, bo to było w szóstej klasie, byłam takim emo dzieckiem, czymś w rodzaju emo dziecka. Dlatego możecie zobaczyć, że PoLsKiEiLLuMinAti jest pisane charakterystyczną falą. Tak, miałam fazę wtedy na falę. I PoLsKiEiLLuMinAti, co się tam działo? Pierwsze wydarzenie Polskim Illuminati, jakie tam zaowocowało, było A poczekajcie chwilę, niech to się włączy. Nawiązałyśmy kontakt z osobą <laughs> o niku Mućka dwieście dwadzieścia, która też grała w, Sylwester, w Sylwester, tego Sylwestra dla Beki, bo widzicie, ma teraz czwarty poziom. No i myśmy tam ogólnie sobie tam cisnęliśmy nawzajem bekę, że on będzie naszym chłopakiem i w ogóle. I tak pisaliśmy sobie z nim, bo później było już, wiecie, za późno, to potem przez to sobie z nim pisaliśmy, przez te dymki. Pisaliśmy sobie przez te dymki, no i ogólnie było śmiesznie. W ogóle na tym koncie jest dużo śmiesznych rzeczy, które ja wam zamierzam je w przyszłości pokazać, ponieważ żebyście zrozumieli ich jakby śmieszność, musicie poznać tą historię, którą wam dzisiaj opowiem i zrobię archeologię z polskiej Illuminati, bo polskie Illuminati na to zasługuje. No i tak, polskie Illuminati. Na polskim Illuminati byłyśmy kontem, które właściwie nasza trójka się nie do końca tak przyjaźniła. Myśmy się, myśmy się tak zadawały ze sobą, natomiast przez polskie Illuminati nasza trójka się tak właściwie zżyła, ponieważ polskie Illuminati było naszym takim wspólnym kontem, gdy na przykład była informatyka, nasza info- wiecie, informatyka w szóstej klasie, no przynajmniej u nas to wyglądało tak, że piszemy w Wordzie na przykład jakiś tam tekst o idolu przez dziesięć minut, a potem gramy resztę na, na, na tym, na komputerze. Tak więc u nas to wyglądało w ten sposób. I potem jak już te dziesięć minut odwaliłyśmy tej paniszczyzny, to siadałyśmy do jednego komputera i grałyśmy sobie wspólnie na polskim Illuminati. Wspólnie zarządzałyśmy naszymi wydatkami, wspólnie myślałyśmy co, jak, gdzie i kiedy wydamy. I to było naprawdę fajne, fajne to było, bardzo, bardzo mi się to podobało. I tak stworzyłyśmy dookoła tego polskiego Illuminati swego rodzaju sektę. Dlaczego sektę? Yy, dlatego, że myśmy dla tego konta, słuchajcie, przepraszam, ale byłyśmy w szóstej klasie, miałyśmy nudne życie, więc wybaczcie to. Stworzyłyśmy hymn dla polskiego Illuminati. Kiedy były jakieś wszelkie zadania odnośnie na przykład na informatyce raz, była informatyka, gdzie tworzyliśmy stronę internetową. Stworzyłyśmy stronę internetową poświęconą polskiemu Illuminati. Po prostu dużo rzeczy kręciło się wokół tego konta, dużo rozmów i dużo w ogóle wszystkiego się dookoła tego konta kręciło. Możecie uważać, że to jest dziwne, ale to wtedy to był... Dla mnie na przykład szósta klasa była trochę smutnym okresem i to był, no wiecie, to była taka odskocznia, taki bodziec, który jakby zachęcał mnie do da- dalszej egzystencji, jakkolwiek to powiem. Jakkolwiek to dziwnie brzmi, tak było, tak naprawdę, słuchajcie, było. Była nas trójeczka, tak jak mówiłam, natomiast w pewnym momencie dodała się do naszej małej sekty jeszcze osoba numer cztery. Osoba numer cztery, myślę, że to ogląda. I była nasza czwóreczka. Natomiast, no troszeczkę żeśmy się pokłóciły. Natomiast o naszej kłótni powiem wam za chwilę. Teraz przechodzimy w połowie historii o polskim Illuminati, wchodzimy w CzarnookieDziecko. Więc tak, CzarnookieDziecko powstało osiemnastego kwietnia roku dwa tysiące siedemnastego. Mogę nawet wam tutaj wejść. To jest CzarnookieDziecko. Powstało ono dawno. I pewnie się zastanawiacie, po co założyłam CzarnookieDziecko, jak kochałam moje polskie Illuminati. Ja w tej szóstej klasie zaczęłam się właściwie interesować YouTube'em o MovieStar, odnośnie MovieStarPlanet. Znaczy wcześniej tam też się niby interesowałam, założyłam sobie kanał Polska Pralinka, bo miałam dwie polskie pralinki, jedna była Polska Pralinka, druga była Polska Pralinka M S P. Natomiast ta pierwsza Polska Pralinka, ja przerobiłam jakiś kanał stary, w ogóle ja kiedyś tam nagrywałam pet shopy na tamtym kanale, ja go przerobiłam i w ogóle dostałam, yy, jak to przerobiłam, dostałam dwa unsuby i w sumie na tym się moja przygoda skończyła, bo na nim było tylko opublikowane intro.
I to tyle, co się tam działo. I on był poświęcony Stelicie, chociaż tam nie był poświęcony, bo tam nic nie było na tym kanale, ale to jest nieważne. Ale wtedy właśnie w tej szóstej klasie zaczęłam bardziej interesować się YouTube'em odnośnie MovieStarPlanet, no bo zaczęłam się interesować bardziej MovieStarPlanet, no to chyba było logiczne, że jeszcze YouTube'em się zacznę też interesować. I tak pierwszym twórcą, na jakiego właściwie się natrafiłam i który bardzo mnie zainteresował, no była Kirka. Nie, była Kirka i te trzy dziwne rzeczy na MovieStarPlanet, czy tam trzy przerażające rzeczy na MovieStarPlanet, szczerze nie pamiętam, ale ja po prostu to uwielbiałam, no nie, ja to po prostu uwielbiałam, ja to oglądałam i uznałam, że to jest dobre, to jest dobre, dobre, dobre. I Kirka miała taki jeden film, czy byłam opętana na MovieStarPlanet. Coś takiego było, ja nie pamiętam do końca. I z tym była taka drama, czy coś tam ona była, czy coś tam nie była, no coś takiego, ja nie pamiętam do końca szczegółów, ale wtedy w mojej małej, yy, nie wiem ile wtedy mogłam mieć lat, trzynasto-dwunastoletniej główce, wykluł się pomysł, że ej, że ja też będę opętana na MovieStarPlanet, też będę. Bo w szóstej klasie strasznie interesowałam się wszystkimi wszelkimi zjawiskami niewyjaśnionymi oraz teoriami spiskowymi. Teraz ogólnie ja bardzo lubię takie tematy, natomiast wtedy to ja, te, ja tym żyłam, nie, ja tym żyłam, ja po prostu wszystko, wszystko byłam w stanie wam powiedzieć, co istniało i o czym była mowa, to ja wszystkim byłam na bieżąco. I tak była sprawa czarnookich dzieci. Czarnookie dzieci to są persony. Nie będę wam w sumie mówiła, bo to jest najmniej istotne w tej historii, ale bardzo interesowałam się wtedy sprawą czarnookich dzieci. Strasznie się tym interesowałam. No więc stwierdziłam, że jak sobie założę konto, na którym będę udawała opętaną, jakąś dziwną, jakiegoś demona na MovieStarPlanet, to dobrze by było, gdybym nazwała je CzarnookieDziecko. Bo to jest takie historia spiskowa, coś tam jest, że niby jest, a jednakże nie każdy o tym wie. A więc założyłam sobie CzarnookieDziecko. Ale myślicie, że CzarnookieDziecko od początku tak wyglądało. Nie, nie, nie. Ja wam pokażę... No, ja wam pokażę, jak CzarnookieDziecko prezentowało się na samym początku. Zatem widzę, że część z was już tutaj <laughs> wystalkowałam, że tak to ujmę, stare CzarnookieDziecko, ale CzarnookieDziecko na początku wyglądało tak. Znaczy zawsze było zachowane, że czarny, różowy, ewentualnie tam biały. To było od początku zaplanowane i to od początku tak miało być. Natomiast CzarnookieDziecko na początku miało czarną karnację, ciemną karnację w każdym razie, czerwone usta i nie miało czarnych oczu, bo jak wszyscy wiemy, czarne oczy są jedynie dla V I P ów. Eee, tak. I tak wyglądało CzarnookieDziecko. Możecie się zastanawiać, dlaczego ja miałam ciemną karnację. Po pierwsze, kiedyś mi się ciemna karnacja strasznie podobała. W ogóle mi było tak smutno, że ja jestem urodzona, no wiecie, ze słowiańską karnacją, a nie z taką ciemną. Naprawdę ja byłam, bardzo, bardzo mi było z tego powodu smutno. Drugi powód był taki, że zakładałam CzarnookieDziecko na jakimś, na telefonie, tak wiecie, CzarnookieDziecko nie było zakładane z przemyśleniem, ono było zakładane totalnie, totalnie dla beki i właściwie tak od niechcenia to jednym palcem w środku nocy założyłam, żeby tak było, nie? Tak właśnie powstało CzarnookieDziecko i tam ogólnie nie umiałam też zmienić tego inaczej, ale stwierdziłam, że mi się podoba, no to spoko. Usta te, no nic nie wiem, w sumie tak, tak mi tam dali, nie? W tym tworzeniu postaci i tak zaakceptowałam, tylko tam zmieniłam ubrania.
na inne. Znaczy ubrań chyba nawet nie zmieniałam, ja tylko zmieniłam te włosy, bo ubrania jakieś tam zostawiłam takie, jakie były. E, natomiast oczywiście to jest bardzo ważna część tej historii o czarnookim dziecku. Bardzo mi się marzyły czarne oczy. Bo tak myślałam, kurczę, CzarnookieDziecko, a nie mam czarnych oczu. No to tak trochę dziwnie, nie? Naprawdę dziwnie. I bardzo mi się to nie podobało, że tych czarnych oczu nie mam. Na czarnookim dziecku miałam zwyczaj, że wchodziłam sobie do kliniki piękna. Szukałam sobie tych oto oczu. Zmieniałam je e, całe, oczywiście w klasycznym, na czarne, na tą największą i najgłębszą możliwą czerń. Wszystko zmieniałam na czarne. Następnie wchodziłam sobie do noska. Szukałam właśnie tego, bo ten mi się najbardziej podoba z wszystkich nosów. Wchodziłam do ust. Yy, wyszukiwałam, pokażę wam, które wyszukiwałam. Wyszukiwałam te usta, w tym dokładnie oto kolorze. Yy, I makijaż nie pamiętam, czy jakiś tam szukałam, nie pamiętam. Ale w każdym razie tak wyglądała twarz moich marzeń na MovieStarPlanet. Ja tak sobie te dwa dni marzyłam, kurczę, jak ja bym tak chciała. A może ja bym sobie kupiła jednak tego V I P-a, no bo kurczę, no takie, takie czarne oczy, no tylko dla tych czarnych oczu. I na początku stwierdziłam, że może poczekam, aż będzie ten za siedem złotych, za pięć, ten na tydzień, to sobie tylko kupię, później, żeby sobie te czarne oczy. No ale tak weszłam w pakiet wielkanocny, bo to tam właśnie było w tym okresie. Co teraz? I stwierdziłam, dobra, kupię sobie V I P-a na tydzień, ale patrzę, o nie, jest ta sama cena, to sobie kupię tego V I P-a na tydzień. Ale tak sobie myślałam, myślałam i pomyślałam, dobra, tam dziesięć złotych mniej więcej, więcej, to sobie kupię na miesiąc. Ale coś strzeliło do mojej główki, coś bardzo dziwnego i bardzo w ogóle nielogicznego, że stwierdziłam, że sobie kupię na trzy miesiące. No bo co? No kto mi zabroni? Tak więc ja, oczywiście nie mówiąc o tym rodzic, rodzicom, bo moi rodzice nigdy by mi nie pozwolili wydać tyle pieniędzy na grę. Każdy mój zakup odnośnie MovieStarPlanet robiłam, że tak powiem, na własną rękę i w tajemnicy, że tak powiem. To potem miałam, miałam z tego powodu raz problemy. Raz, <laughs> ale to już jest historia na inny film. Tak więc ja wyszukałam, że w Pepco sprzedają PaySafe karty. Tak więc dobra, wzięłam sobie kasę, poszłam do Pepco, bo ja mieszkam dość blisko Pepco. I wróciłam sobie do domu. No i oczywiście dokonałam zakupu. Kupiłam sobie ten na trzy miesiące, z tym wszystkim dostałam. Ja dostałam takie buty z pomponikami oraz wianuszek, dokładnie to pamiętam. Ale zostało mi jeszcze trochę kasy, to sobie chyba jeszcze te dwa ulepszenia sobie kupiłam. No i miałam CzarnookieDziecko. Miałam już CzarnookieDziecko w ogóle z jury. A powiem wam jeszcze taką ciekawostkę, że kupiłam to w czwartek. Ja to pamiętam dokładnie, że to był czwartek, ponieważ ja w czwartek, w czwartki w szóstej klasie miałam do szkoły na dwunastą czterdzieści pięć. Natomiast ja do szkoły wtedy miałam około dwa kilometry piechotą. Ja musiałam chodzić do szkoły piechotą, bo no nie miałam inaczej.
I ja pamiętam, że sobie wyszłam sobie około jedenastej, poszłam do tego Pepco, PaySafe karcik, oczywiście schowany głęboko w plecaku, potem wróciłam i sobie wiecie, i tak to wyglądało. I taka, przepraszam, taka dygresja, musiałam o tym wspomnieć, ponieważ uważam to za, za ciekawe, że tak powiem. E, no i tak CzarnookieDziecko totalnie na spontanie, na totalnym spontanie, w ciągu, na trzeci, drugi dzień posiadania zostało wybite na poziom źli. I to było totalnie głupie, ja wiem, pewnie sobie teraz myślicie, Jezus, Rosa, jakiego ty miałaś raka. Nie, ale ja, ja wam powiem, że w szóstej klasie naprawdę byłam dziwna, ja naprawdę byłam dziwna, a spontaniczna to ja jestem od zawsze, ja jestem spontaniczna, dlatego też musiało to zostać wykonane spontanicznie. I teraz dochodzimy z powrotem do czarn- e, polskiego Illuminati. W sumie mi tak było wstyd przed moimi e, przyjaciółkami, że ja wydałam kasę na MovieStarPlanet. Mi naprawdę było wstyd. Dosłownie mi było wstyd. Ponieważ my sobie tak rozmawiałyśmy, no ten V I P taki drogi w ogóle, a kto by to tam kupował, więc mi się zrobiło wstyd, że ja wydałam pieniądze na grę. Dlatego postanowiłam, że nie, po- nie powiem nikomu o tym, że ja jestem czarnokim dzieckiem. Tak też to może wam wyjaśnić ten status, że... Aha, tutaj było I B F F, to, to nie, to wam jeszcze to dopowiem. Moje przyjaciółki nie miały pojęcia, że ja jestem czarnookim dzieckiem. Natomiast ja, no chciałam się z nimi, że tak powiem, trochę podroczyć. Yy, tak też oczywiście dodałam się do najlepszych przyjaciół na polskim Illuminati i gdy wiedziałam, że jedna z nich gra, napisałam wiadomość. I tak sobie przez pół roku sobie tak pisałam z moją przyjaciółką. Ona nie wiedziała, że jestem ja, natomiast ja wiedziałam, że to jest ona. Natomiast wiecie, to nie były jakieś rozmowy typu nasze tajemnice, to były, tak jak mówię, my, ja i moja przyjaciółka w szóstej klasie byłyśmy bardzo, miałyśmy bardzo mroczne zainteresowania. To były rozmowy na takie różne teorie spiskowe, takie tam rzeczy, jakieś tam nasze mroczne żarciki, z których się swoją drogą do teraz śmiejemy. I sobie tak pisałyśmy, pisałyśmy i nikt nie wiedział, że ja to ja, nikt. Natomiast jeszcze wrócimy do tego samego dnia, kiedy kupiłam sobie V I P a na czarnookim dziecku. Ja już wtedy sobie pomyślałam, że kurczę, no wydałam kasę, ale co robić na MovieStarPlanet? Czemu ja to w ogóle wydałam? I stwierdziłam, dobra, sobie założę YouTube'a, żeby ta moja rozgrywka miała jakiś cel. To też ja nie założyłam YouTube'a, żeby mieć, jakby to powiedzieć, żeby ludzie mi pomagali wbić level, tylko ja założyłam sobie YouTube'a, żeby moja rozgrywka w MovieStarPlanet miała jakiś tam cel, co nie chciałam sobie wyznaczyć jakiś tam cel, że, że nagrywam jakieś filmy, bo ja zawsze lubiłam filmy. I też te filmy używałam modulatora głosu, no żeby nie, nikt nie rozpoznał. Znaczy do teraz używam takiego lekkiego modulatora, natomiast ja też używałam modulatora, żeby jak jakaś moja przyjaciółka zobaczy, nikt mnie nie rozpozna, nikt mnie nie rozpozna. O to chodziło, to było tam wszystko przemyślane. No i tak sobie w sumie tam żyłyśmy. Polskie Illuminati się rozwijało, aż tu ja w pewnym momencie kupiłam sobie pakiet Diamond. Kupiłam sobie pakiet Diamond, a wiecie, jak się kupi pakiet Diamond, to się dostaje dla przyjaciela, V I P a możesz dać, nie? Tak.
To też ja oczywiście dałam na polskie Illuminati ten naszego V I P a, no to chyba nie jest nic nadzwyczajnego. No i oczywiście to było tak, że ja wtedy tak chyba, nie, nie pamiętam jak to było, ale ja wtedy chyba zadzwoniłam do właśnie mojej przyjaciółki i mówię, słuchaj, CzarnookieDziecko dało nam V I P a. I miałyśmy V I P a na tydzień. I co się stało podczas tego? To, to jest bardzo istotne. Podczas tego całą czwórką spotkałyśmy się, ponieważ oczywiście musiałyśmy zadecydować, co kupimy podczas V I P a, ile wydamy, jak wydamy diamenty, to wszystko musiało być przemyślane i wszystko przedyskutowane. Tak wam pokażę, że kupiłyśmy sobie tego zwierzaka i kupiłyśmy sobie te usta, więcej nie pamiętam, co sobie kupiłyśmy. I wszystko zostało przemyślane, spotkałyśmy się, żeby te pieniądze zagospodarować odpowiednio. No i podczas tego spotkania, no coś tam zaistniało między nami takie małe nieporozumienie, ponieważ y, jedna z osób, jedna z nas założyła sobie inne konto. Po prostu, na razie z- zatrzymajmy się na tym, założyła sobie inne konto i takie małe nieporozumienie, ale takie wiecie, takie malutkie, nie? Natomiast później sytuacja zaczęła się obracać w ten sposób. Teraz po w sumie po tych latach to brzmi naprawdę dziwnie, ale miałyśmy takie małe do siebie jakby problemy o to, że tamta osoba bardziej zajmuje się tamtym kontem, chociaż ono było bardziej dla beki. No i w pewnym momencie sytuacja przybrała taki obrót, że bo polskie Illuminati, wiecie, myśmy chciały, żeby to konto było po prostu koksem. To też ja yy, ze Stelity miałam pozostałości jakichś tam ubrań, a ubrań chyba można dwadzieścia pięć prezentów dać dziennie, to przesyłałyśmy te dwadzieścia pięć prezentów na polskie Illuminati tak dziennie, żeby ono tak wzrosło w swoich ubraniach. Yy, no i tak, wyszło z tego coś takiego, że ja podałam yy, wszystkim moje hasło na Stelitę, bo w sumie miałam gdzieś to konto, ale pewnego dnia, gdy chciałam przesłać, zauważyłam, że część ubrań, które były przeznaczone na polskie Illuminati, zostały przesłane na właśnie tamto konto przez tamtą osobę. No i miałyśmy takie z sobą zadarcie, bo nie będę wam mówiła takich szczegółów, no bo też w sumie to nie jest tylko moja sprawa, ale to też jest sprawa tamtych osób i też nie będę wam tego za bardzo przybliżać, bo nie wiem, czy one chciałyby, żeby wszyscy ludzie wiedzieli, jak to dokładnie wyglądało. Więc skończyło się faktycznie na tym, że, że w sumie polskie Illuminati się rozpadło, zmieniłyśmy hasło, ta osoba, która to zrobiła, w sumie nie wiem, czy potem poznała to hasło, ale w każdym razie zmieniłyśmy, nazwałyśmy to kwarantanną, czy coś tam. I polskie Illuminati się w gruncie rzeczy rozpadło już potem, w końcu ta jedna z moich przyjaciółek, ta, która jakby najbardziej się w to angażowała, czyli ta, z którą się przyjaźnię do teraz, chciała przejąć polskie Illuminati w takim sensie, że ona już sobie weźmie sama polskie Illuminati, ponieważ ja jej potem powiedziałam, jedynej jej, że ja jestem czarnookim dzieckiem, powiedziałam jej to na obozie, jak jechałyśmy. To było tak, że po prostu włączyłam MovieStarPlanet i dałam jej telefon i pokazałam, patrz, ja jestem czarnookim dzieckiem. I tak to wyglądało i to w sumie uważam, to nie, nie wierzycie, jakie to było zdziwienie dla tej osoby. No i tak, i ta osoba miała wziąć polskie Illuminati, natomiast ona stwierdziła, że w sumie, że nie, że polskie Illuminati, no, no nie, nie, że to tak, że chyba nie dałaby rady tak polskie Illuminati, tak, tak wiecie, tak, tak dziwnie trochę, nie. E, zatem, no ja poszłam oczywiście na CzarnookieDziecko, natomiast moja przyjaciółka, może ją kojarzycie, na pewno musicie ją kojarzyć, założyła konto na obozie. Wyszło mi z tego konta, słuchajcie, wyszło mi z tego konta, Jezus, ale, ale wstyd, a jaki brak profesjonalizmu.
Moja przyjaciółka założyła sobie konto Istota Supernatural. Też wam mogę zdradzić, dlaczego Istota Supernatural, bo to sobie nie jest tajemnica żadna, ponieważ my na tym obozie byliśmy zakochane w serialu e, Supernatural. Byłyśmy naprawdę zakochane w tym serialu i to na maksa. To też moja przyjaciółka Istota Supernatural założyła sobie konto Istota Supernatural, ponieważ no, uwielbiałyśmy ten serial. Ale natomiast jej konto też na początku nie prezentowało się w sposób następujący, ponieważ dobiłyśmy targu, że ona dostanie wszystkie ubrania z polskiego Illuminati, nawet te ze Stelity, wszystkie, ale dla mnie miała iść jedna unikatowa bluzka i chyba tam jeszcze jakieś ten, jakieś tam animacje, ponieważ ja i jeszcze takie do oczu, i takie jeszcze do oczu, ponieważ no ja miałam określoną gamę kolorystyczną narzuconą i nie chciałam jej jakby łamać, a poza tym no ja już miałam więcej ubrań i stwierdziłam, dobra, przecież nie stracę na tym nic, więc spoko. I tak jakby nasze drogi się rozeszły, polskie Illuminati upadło, chociaż mówię wam, że zrobię jeszcze archeologię z polskiej Illuminati, bo naprawdę tutaj się kryje naprawdę dużo ciekawych, sentymentalnych i dość śmiesznych, jak dla mnie, rzeczy na tym koncie. Tak więc, no tak to wyglądało. Potem mogę wam powiedzieć, że CzarnookieDziecko żyło sobie takim życiem. Ja byłam, wiecie, jak tylko ktoś coś pisał, że załóżmy, kto chce być w teledysku na YouTubie, czy coś takiego, ja wtedy, nie wiem, może miałam wtedy te dwa suby, czy tam te dziesięć subów, to pisałam, ja chcę, ja chcę być, ja chcę być w tym teledysku, ja chcę być wszędzie, w ogóle byłam takim wszędobylską MovieStar, na czaty tam wchodziłam, robiłam jakieś dziwne rzeczy, zapraszałam, jak miałam V I P-a, zapraszałam wszystkich V I P-ów, bo chciałam mieć bardzo celeba i miałam tego celeba, miałam, ja go miałam dość długo i mi się tam niedawno skończył, dlatego że no w sumie już moim znajomym się skończył V I P, to jest po pierwsze, a po drugie ja nie mogę przyjmować już znajomych, dlatego też go nie mam. CzarnookieDziecko na tym właściwie zakończyło swoją podróż, znaczy podróż, no tam dalej coś się działo na pewno ciekawego, ale ten film byłby już za długi, gdybym miała wam to wszystko opowiedzieć. Ale tak to wyglądało, moi drodzy. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się tym materiałem, bo jest on naprawdę strasznie długi i pewnie dużo z niego wytnę dziwnych rzeczy, jakichś tam jąknięć i nie jąknięć. Ale mam nadzieję, że przyjemnie wam się to oglądało i że to było w miarę interesujące. <laughs> Tak. Tak więc, moi drodzy, co? Ja będę się z wami żegnać. Bądźcie zdrów, zdobywajcie przyjaciół, do zobaczenia, no i cześć.